Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Robert Fryczkowski i jestem trenerem. Dzisiaj pomówimy o tym, jaki jest los naszej motoryzacji i co mamy, a co będziemy mieli. I jak to będzie wyglądać w praktyce. Wydaje mi się, że teraz są <clears throat> najlepsze, najlepszy okres w dziejach motoryzacji, takiej indywidualnej. To znaczy, był taki bardzo dobry okres w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych w Stanach Zjednoczonych, te limuzyny z ogonami, tanie paliwo i w ogóle. <clears throat> Ale wydaje mi się, że w tej chwili jest najlepszy na świecie czas motoryzacji. Oczywiście od elektryfikacji samochodów, od elektryfikacji pojazdów nie da się uciec. I to ja zawsze mówiłem, że w, w domach powinny być samochody dwa, spalinowy na dłuższe trasy <clears throat> lub elektryk, albo dwa elektryki z takim modułem spalinowym, który czyniłby z niego hybrydę. Czyli coś takiego jak plug-in. Nagrałem o tym materiał. Ale <clears throat> spójrzmy teraz na taką praktyczną sytuację codzienną. Wracałem ze, z Olsztyna ze szkolenia do Warszawy. Szkolenie było bardzo takie energetyczne i po prostu poczułem się w pewnym momencie bardzo zmęczony. I pomyślałem sobie, mm, napiję się kawy. Zjechałem na stację, napiłem się kawy, ale za chwilę kolejna stacja, kolejna kawa i powiedziałem sobie, to zupełnie nie ma sensu, jest już północ i nie będę, nie mam szansy do, bezpiecznie dojechać do domu. To znaczy, no, niby tam zostało mi sto dwadzieścia kilometrów czy sto trzydzieści, <clears throat> ale pomyślałem sobie, po co ryzykować? I co zrobiłem? Zrobiłem to, co bardzo często robię od czasów, kiedy byłem handlowcem. Mianowicie, <clears throat> od czasu, kiedy byłem handlowcem, to po prostu zwyczajnie nocowałem, spałem zawsze w samochodzie. Zawsze włączałem sobie, jeżeli to było nawet jesień, wiosna, zima, ogrzewanie na jakieś takie do, dobrze dobrane parametry. Stawałem przodem do wiejącego wiatru i szedłem po prostu spać. Nakrywałem się ko- kocem, śpiworem, czymkolwiek. Szedłem spać i wstawałem rano wypoczęty. I tak samo zrobiłem teraz. Po prostu zaparkowałem samochód w naj takim ciemniejszym kącie, <clears throat> kącie yy, yy, stacji benzynowej, zresztą bardzo czystej, tam koło McDonald'sa, to w ogóle super, tak w takim kąciku zaparkowałem, włączyłem silnik, uruchomiłem te wloty powietrza i położyłem się spać. Wstałem o godzinie szóstej rano, wypoczęty, wyspany, no troszkę taki poskręcany, ale w Chevrolecie Aveo jak się położy fotele, zwłaszcza prawy, to można na nim normalnie, nawet osoba mojej postury, wyciągnąć się spokojnie. Więc wstałem o szóstej rano, ponieważ włączyła się linia McDrive i zapaliły się światła. I pomyślałem sobie, o nie, no jeszcze ciemno, i pospałem sobie do siódmej trzydzieści. Wstałem, poszedłem, umyłem się na stacji benzynowej, poszedłem sobie na Flat White'a, kupiłem sobie dobrą kawę na drogę i pojechałem wypoczęty, po prostu zadowolony.
Cały czas, całą noc pracował silnik. Całą noc pracował delikatnie silniczek i chodził na gazie, <clears throat> które można w Ożarowie tutaj u nas kupić. Na jednej ze stacji w tej chwili był po dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Pewnie tak nie będzie wiecznie, ale tyle był. No i chodzi o to, że pomyślałem sobie, mm, ubyło mi z tego całego mojego zbiornika gazu jedną kropkę, jedną kropkę, taką, mam tam takie kropki diodowe, linijkę, która pokazuje mi zużycie paliwa i ubyło mi jedną kropkę. Po całej nocy, kiedy w samochodzie było tak ciepło, że jak rano wstałem, przeciągnąłem się, to było aż gorąco. Bo noc była bardzo zimna, nieprzyjemna. W samochodzie było aż za ciepło. Cały czas z tych wlotów dmuchało gorące powietrze. I pomyślałem sobie coś takiego, że ciekawe, czy jak miał na przykład jakiś dobry samochód, dobry samochód, yy, na przykład Teslę, Teslę, to gdybym miał taki dobry samochód Tesla, czy jakbym sobie wieczorem włączył yy, yy, ogrzewanie, tak żeby dmuchało gorące powietrze z tych wylotów, bo ja tak lubię sobie jesienią i zimą jeździć, to czy rano, ile bym miał jeszcze prądu? Czy rano bym zdołał, nawet gdyby ta Tesla była naładowana, po takiej całej nocy jakby grzały te wloty powietrza, dmuchały gorącym powietrzem, ja bym się wyspał do siódmej trzydzieści sobie, ile by zabrało to z baterii? No bo jeżeli mówimy do Tesli, mówimy teraz o Chevrolecie Aveo, a porównajmy Chevroleta Aveo w tej chwili do samochodu, na przykład Dacia Spring, która jest porównywalna gabarytowo. To jest mniej więcej tej samej klasy samochód. Chevrolet Aveo i Dacia Spring to są podobne samochody. Dacia Spring kosztuje w tej chwili w salonie osiemdziesiąt tysięcy złotych. Tam jest jakiś program Mój Elektryk, tam można dostać jakieś pieniądze, szesnaście tysięcy, ale kosztuje osiem dych. W lepszej wersji drożej, więc powiedzmy <clears throat> z programem Mój Elektryk, ale w lepszej wersji zapłacimy osiem dych. Ma deklarowany zasięg trzysta pięć kilometrów, ale realny dwieście pięćdziesiąt, ale pan, który testował ten samochód, powiedział, że tak naprawdę po mieście, jak się jeździ dość dynamicznie, to sto pięćdziesiąt kilometrów. sto pięćdziesiąt kilometrów. Ciekawe, jak się jeździ zimą i włącza się ogrzewaną tylną szybę, chodzą wycieraczki, no i chce się, żeby było w kabinie było ciepło. Czy ten zasięg sto pięćdziesiąt kilometrów nawet jest do, do uratowania. osiemdziesiąt tysięcy złotych dajemy za to. Więc tym samochodem bym ani nie dojechał do Olsztyna porządnie, ani bym z niego po prostu nie wrócił, a jeszcze cały czas musiałbym y, szukać gdzieś ładowarek. Nawet Teslą miałbym z tym chyba problem, jeżeli bym pojechał zimą. I teraz pomyślałem sobie tak, że coś zupełnie oczywistego jak spanie w samochodzie, które towarzyszy mi od czasu, kiedy byłem handlowcem i na przykład dojeżdżałem nad o świcie do Poznania do klienta, ale była czwarta rano i sobie na przykład do siódmej spałem albo wracałem z tego Poznania gdzieś po nocy i spałem całą noc do rana, po prostu no, żeby się zregenerować. To spanie w samochodzie zawsze towarzyszyło mi i nigdy nie było z tym żadnych obaw, ponieważ rozumiałem, że palą się i mają awarię tylko samochody zaniedbane, jakieś brudne silniki, jakieś rzeczy.
Samochód zadbany w zasadzie przy dzisiejszym stopniu dojrzałości samochodu, kiedy on ma już sto lat za sobą rozwoju, prawda, i to inżynierowie czuwają, tak naprawdę <clears throat> on jest absolutnie doskonale bezpiecznym pojazdem. Powiedzmy szczerze, te instalacje gazowe, te instalacje benzynowe, to wszystko jest naprawdę dobrze działające i ko- kojarzy się mi z takim poczuciem bezpieczeństwa. Ja po prostu z ufnością położyłem się w tym samochodzie spać. I wracając, pomyślałem sobie, czy gdybym miał Teslę, to dojechałbym, czy bym wrócił. Czy Tesla po całej nocy, tak jak już Państwu mówiłem, pozwalałaby mi jeszcze dojechać te sto trzydzieści kilometrów do Warszawy? Hmm, czy wreszcie odważyłbym się spać w takim samochodzie, ponieważ tam są cały czas prądy, to wszystko, no, no, tam jest, tam są ogromne napięcia i ogromne amperaże. Człowiek jest bardzo delikatną tkanką, taką neurobiologiczną. Ja, ja nie wiem, czy takie amperaże, prądy, które biegną gdzieś tam, yy, to one nie pozostają bez wpływu na to, jak się czujemy, jaka jest nasza kondycja. Prawda? No bo co innego hybryda. Hybryda ma ten silnik spalinowy, bateria jest dużo mniejsza, ona służy jakoby takie wspomaganie, te prądy są też mniejsze. Ale jeżeli mamy silnik, na przykład, który ma tam sto kilowatów, prawda? Jeżeli mamy jakieś przyspieszenia, tak jak ma Tesla, tam <clears throat> kilka sekund do setki, tam płyną ogromne, gigantyczne prądy. Czy te prądy, które powodują, prawda, pewne pola magnetyczne i elektryczne, czy one nie pozostają bez wpływu na przykład na znużenie, zmęczenie, na wiele innych rzeczy. No i pewnym elementem tutaj jest zasięg. Mój Chevrolet Aveo, kiedy zatankuję do pełna gaz i benzynę, to zapewnia mi autonomię samochodu tysiąc sto kilometrów, czyli mam pięcioosobowe auto, pięcioosobowe, nie cztero, w którym mam jeszcze całkiem spory bagażniczek i mam jeszcze, bez żadnych w zasadzie wy, wy, wyrzeczeń, tysiąc sto kilometrów zasięgu, czyli mogę z Warszawy jechać do Szczecina, zrobić tam szkolenie, tam przenocować i wrócić w zasadzie, tak? No tak to na styk się wyro-, wyrobię. Jak będę delikatnie jechał, to pewnie, pewnie się wyrobię. No na pewno mogę do Poznania jechać, tam pracować cztery dni z klientami i wrócić. I nie myśleć o to, jechać do Olsztyna na trzy dni, tam pracować i wrócić. I nie myśleć w ogóle o tankowaniu po drodze, o czymś. Po prostu mam zasięg tysiąc sto kilometrów. W sytuacji ekstremalnej, bo to też trzeba wziąć, coś się wydarza, tak jak się wydarza na granicy, prawda? Jak to ktoś powiedział, że przy granicy, jak zaczęła się operacja specjalna, to przy granicy stały od tamtej strony Tesle, którym się skończyły akumulatory. Ja mogę włożyć sobie na przykład akum-, ten, yy, kanistry do bagażnika i na przykład wtedy zasięg tego samochodu wynosi z kanistrami benzyny dwa tysiące siedemset kilometrów. Czyli jeżeli mam kierowcę zmiennika, Faceta. Dlaczego to jest ważne? Bo faceci w czasie jazdy sikają do butelek. Yy, to nie musimy się nawet w zasadzie zatrzymywać. <clears throat> To w trasie dojeżdżamy do Lizbony. Z Warszawy do Lizbony dojedziemy samochodem, którym nie musimy z niego po prostu wyjść. Nawet jedna osoba sobie śpi, druga prowadzi, potem się zamieniamy i druga prowadzi, jedna śpi i jakoś sobie dojeżdżamy. To jest oczywiście absurdalne takie, takie, <clears throat> taka męcząca jazda, tylko chcę pokazać, że malutkie auto, które na przykład ma dwóch pasażerów, <clears throat> znaczy pasażera i kierowcę i na przykład z tyłu jakieś tam bagaże na siedzeniu i paliwa trochę w kanistrach, ma zasięg jak z Warszawy do Lizbony. To jest bardzo duże zasięgi. Bez tych cyrków ma zasięg tysiąc sto kilometrów, czyli bo on zużywa około czterysta pięćdziesiąt kilometrów na mm, gazie i pięćset pięćdziesiąt kilometrów ponad, prawie sześćset, ponad, tak, na benzynie. <clears throat> Także razem to się bilansuje na tysiąc sto. <clears throat> Więc to jest ogromny zasięg. I teraz oczywiście Tesla nie da mi takiego zasięgu, ale czy Tesla mi da taki zasięg, kiedy włączę światła, ogrzewanie? Czy da mi takie bezpieczeństwo? I teraz, co mnie poruszyło do tego nagrania, tego krótkiego materiału, to, że gdzieś tam na drodze widziałem, zapaliła się Tesla. Znaczy gdzieś w Stanach chyba. Kierowca i pasażer powiedzieli, że posłusz-, posłu-, usłyszeli uderzenie w tam, w, w, niewielkie uderzenie w spód pojazdu. Czyli tak pewnie jakiś kamień uderzył czy coś. Wyszli z tego bezpiecznie, opuścili pojazd oczywiście, ale strażacy zużyli do gaszenia tej Tesli czterdzieści pięć ton wody. Ileś tam jednostek musiało przyjechać z wodą, bo przecież nie, nie, nie wiem, czy pojazd taki gaśniczy to ma ze sobą pięć ton wody, może ma, może nie ma, bo on bazuje na środkach pianotwórczych, że tam, tam nie ma wody w zasadzie, tylko jest woda jako baza do środka pianotwórczego. <clears throat> No więc oni mieli tam, uży-, zużyli, powiedzieli, że to było niewi-, niewiarygodne wręcz, bo normalnie gaszą samochód za pomocą dwóch do, do sześciu ton wody. I widziałem niedawno taki film, gdzie na podwórku kogoś zapalił się Volkswagen, taki z silnikiem z tyłu, mm, transporter. No to tam polali, polali wodą, ten ogień parę razy się, jakby to powiedzieć, odnowił, ale go w końcu ugasili, ten pojazd był cały mokry, no ale tam pewnie poszło z dwie trzy tony wody góra. Tutaj poszło czterdzieści pięć ton wody i generalnie z samochodu nie zostało nic, tylko taki przód, takie coś wypalone i takie dwa, dwie felgi z przodu. czterdzieści pięć ton wody. I o tym samym sobie pomyślałem, czy ufnie, y, kładłbym się spać w takim, no, krematorium.
Te przypowiecie, że te przypadki są teraz bardzo rzadkie, że no gdzieś tu się spaliła Tesla, tu coś się spaliło. Mówię Tesla oczywiście jako umownie, bo Tesla według mnie jest bardzo dojrzałym, doskonałym pojazdem, ponieważ ona została skonstruowana bez kompromisów od początku dobrze. Tam nie tam, że Volkswagen ma jakieś tam rzeczy. Tesla została skonstruowana, tam odlana płyta podłogowa, odlane coś. Elon Musk skonstruował ten samochód, znaczy w sensie jego, jego inżynierowie, bezkompromisowo, więc mogli zastosować wszystkie dobre rozwiązania, które tylko uważali za uzasadnione. <clears throat> Powiecie Państwo, że to są rzadkie przypadki. Tak, ale zwróćcie uwagę, że Tesla yy, siłą rzeczy jest samochodem siłą rzeczy nowym. On ma rok, dwa, może trzy. Tym wszystkim się cieszymy, te wszystkie silikonowe przekładki, uszczelki, kable, baterie. Te wszystkie samochody są nowe. Tesla jest nowym samochodem, nowym samochodem. W Kalifornii nie sypie się soli. I teraz wyobraźcie sobie, że jest Tesla, która ma pięć, dziesięć, piętnaście, a nawet dwadzieścia lat. No przecież w Polsce te samochody mają po piętnaście, po siedemnaście lat i jeżdżą. <clears throat> I te samochody z czasem, nawet samochody wybitne, one trafiają z czasem do użytkownika, który eksploatuje je w sposób bardziej rabunkowy. Zobaczcie na przykład Volkswagena, jest taki Volkswagen Phaeton, Phaeton się pisze, Phaeton. Ten Volkswagen kiedyś to, używ-, to kupowali go prezesi dużych firm, to było absolutnie prestiżowa, genialna limuzyna, po prostu genialna, genialna, no po prostu genialna. A teraz trafił na wioskę do jakichś redneków, którzy patrzą, ile kosztuje sprzęgło. No, trzy tysiące osiemset. Ojeju, to e, nie, no to... I po prostu i oni eksploatują te samochody, po prostu kupują go za osiem tysięcy takiego Phaetona, ponieważ ktoś go sprzedał, ponieważ wie, jakie są koszty utrzymania, więc go się wyzbył, a ktoś, kto kupuje go, kogo nie stać na taki samochód i go eksploatuje do stanu śmierci technicznej. To jest przerażające. Takie piękne samochody jak Renault Vel Satis czy właśnie Volkswagen Phaeton potem trafiają do redneków, którzy je po prostu, no po prostu zabijają tym, że nie stać ich na to. Taką samą sytuację ma Smart, który kiedyś, jak moja koleżanka kupiła swojemu chłopakowi, to uznałem, że, to, że jest szalona. Że kupiła tak drogi, ekskluzywny, niepotrzebnie drogi samochód. A zobaczcie teraz Smarty w stanie takich rzęchów dowożą na prowincji pizzę i są, mają zderzaki i plastiki połatane trytytkami. No bo ktoś kupił go za trzy tysiące, idzie do serwisu, pyta, ile kosztuje zderzak, no dwa tysiące osiemset załóżmy. No nie, no to, to nie kupi zderzaka, naprawić też go nie naprawi. I te takie redneki eksploatują te samochody, niegdyś piękne, niegdyś wyrafinowane, chociaż Smart nigdy nie był wyrafinowany, ale był szokujący na swój sposób, do stanu śmierci technicznej. I prędzej czy później te Tesle też trafią w ręce takich ludzi.
Tak? Czyli będzie naprawiała to cytryn i gumiak, wolac bącka za figurą w lewo, nie? Będą ludzie łamali te wszystkie kody, będą łamali te wszystkie systemy bezpieczeństwa, żeby po prostu ten samochód zaprogramować. Będą naprawiali je w sposób taki bardziej domowy, pojawiają się jakieś zamienniki, pojawiają się jakieś inne rzeczy. Oczywiście Tesla będzie walczyła o to, że jeżeli samochód nie spełnia norm bezpieczeństwa, to ona go wyłączy, ale to może go wyłączyć we Francji, powiedzmy, czy gdzieś tam we Francji, powiedzmy, czy w Niemczech, to go wyłączy. Ale czy wyłączy go w Kazachstanie, czy wyłączy go w Serbii, czy wyłączy go w Polsce, tego nie wiemy. Na pewno pojawią się firmy, które będą łamały to oprogramowanie i, i umożliwiły jakieś naprawy typu cytryn i gumiak. Nie wiadomo, jak będzie z dostępnością części. I teraz wyobraźmy sobie taki samochód, który jest po, po dziesiątym roku trafia z gościa, który kupił jako pierwszy, gdzieś tam do Sieradza, wozi pizzę i po prostu jest eksploatowany do śmierci technicznej, w zasadzie łatany. Ktoś wpada na pomysł, żeby go wykorzystać jako powerbank, bo mu właśnie komornik odłączył prąd. Mówi, no to mamy Teslę, no to chodź pogrzebiemy, prawda? Bo to jest naturalne, żeby może podłączyć w drugą stronę Teslę do jakiegoś inwertera i mieć prąd. I teraz wyobraźmy sobie taki samochód, który dwadzieścia lat jeździ po soli. Po dwadzieścia lat ma sezon dwadzieścia sezonów zimowych gdzieś w Warszawie, jeździ na taksówce po soli. I cały czas jedzie do Poznania, jedzie tu, jedzie do Wrocławia, do Krakowa, do Lublina, do Olsztyna. W tej takiej mgle solnej całą zimę, minus dwadzieścia stopni, włączono ogrzewania, włączone jakieś płyną duże prądy, włączona jest sól. Sól potrafi zabić każdy samochód, jeżeli do tego nie jest przystosowany. Ja pamiętam pierwsze Fiaty duże, duże Fiaty pierwsze. To jak, no Państwo nie, pewnie nie pamiętają. Ja pamiętam, że miały z tyłu taką nalepkę na tylnej szybie. Uwaga, hamulce tarczowe ze wspomaganiem. Taką wielką nalepkę miały. Dlaczego? Bo pierwsze duże Fiaty sto dwadzieścia pięć miały hamulce tarczowe z przodu i z tyłu. I hamowały na tamte czasy, kiedy były Syreny, Warszawy, Nysy, Żuki, to one hamowały tak, że stawały w miejscu. Znaczy one hamowały normalnie, miały znakomite hamulce, ale po prostu kierowca patrzył, mówi, o czerwone, y, zatrzymywał się. A za nim jechała Warszawa i kierowca po prostu naciskał ten hamulec trzy razy, ciągnął ręczny i przypierdzielał w tę, w tą, tą. Dlatego były napisane hamulce tarczowe ze wspomaganiem. Ale po pierwszych sezonach soli te hamulce okazało się, że przestały działać. One zostały zastąpione bębnowymi, ponieważ nie były do uratowania. To wszystko przestawało działać. Ile takich sezonów solnych przeszła Tesla w warunkach ograniczonego serwisu? Tego nie wiemy. Ja te, takim samochodom życzę jak najlepiej. Naprawdę, serio, naprawdę życzę im jak najlepiej. Natomiast myślę, że on będziemy wiedzieli za pięć, dziesięć dopiero lat, jak się sprawują i co są warte i jak one działają.
Tak jak Priusy, które się znakomicie sprawdziły. One są chyba na wspólnej płycie podłogowej z Corollą i te samochody hybrydowe po prostu są genialne w swojej, jakby to powiedzieć, dojrzałości technicznej. Mam nadzieję, że Tesla taka będzie, ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie nie słyszałem o takich spektakularnych pożarach Priusa czy pożarach Toyoty Corolli, aczkolwiek tam ta bateria spełnia zupełnie inną rolę, rolę wspomagającą. Natomiast tutaj jest to zasadniczy napęd tego całego samochodu. A więc będziemy to wiedzieli. I wreszcie trzecia sprawa na koniec. Ja zauważyłem, rozmawiając z Państwem, że Państwo myślą, my myślimy, że te samochody elektryczne, to one po prostu z czasem zastąpią wszystkie te spaliniaki, które my mamy. Że na przykład u kolegi na działce stoi tam Astra, Renault Megane, coś jeszcze i tam każdy dojeżdża swoim samochodem do swojej pracy, to za tam pięć lat będą stały tam trzy Tesle, jakaś tam jedna, jakieś coś tam. Mi się wydaje, że tak nie będzie. Nie będzie nawet nie tyle, że samochód Dacia Spring, on stanieje, bo on pewnie stanieje, no pewnie nie tak bardzo mocno, ale pewnie stanieje i taki samochód zawędruje pod strzechy, podobnie jak takim samochodem, który wędruje teraz pod strzechy, są Nissan Zoe, który z Norwegii jest sprowadzany masowo i on jest bardzo dobrym, prostym samochodem. Natomiast na razie nie sprosta takiemu, takiemu, yy, takiemu przeobrażeniu na, na transport elektryczny to, że Polska nie ma potencjału energetycznego, żeby teraz w naszej wiosce pojawi się na przykład dwieście samochodów elektrycznych, które trzeba naładować, bo każdy będzie odruchowo nocą ładował ten samochód. I nagle dwieście samochodów elektrycznych, a tych wioseczek jest dużo. Więc to na pewno nie da rady, nie da rady tego wdrożyć, po prostu przynajmniej w chwili obecnej. Natomiast na pewno samochód elektryczny wpisze się w, bardzo dobrze w taką regulację, że na przykład ktoś z nas, każdy z nas dostanie jako obywatel, załóżmy, wymyślam, pięćdziesiąt kilowatogodzin. Jak będzie dobrym obywatelem. Jak będzie słabym, dostanie trzydzieści kilowatogodzin. I teraz będzie mógł to przeznaczyć na przykład na ogrzewanie domu, na gotowanie na kuchni indukcyjnej, na dogrzanie sobie mieszkania, na poduszkę elektryczną albo na zasilenie swojego samochodu. Na pewno będzie to większy system restrykcji, redystrybucji i kontroli. Po prostu będziemy dostawali w zależności od naszej postawy społecznej, zaangażowania, tego, czy przyjęliśmy jakieś preparaty, czy nie przyjęliśmy, pewien na przykład bilans energetyczny i nie będzie żadnego namawiania. Po prostu jeżeli ktoś przyjął jakiś preparat, dostanie pięćdziesiąt kilowatogodzin miesięcznie. Jeżeli nie przyjął, dwadzieścia sześć kilowatogodzin. I zostawia się wybór człowiekowi. Chcesz, to, to walcz. Jeżeli będą w domu na przykład trzy samochody elektryczne, to znaczy, że każdym będzie można przejechać się raz w tygodniu sto kilometrów, ponieważ tej energii po prostu nie będzie tyle, albo powyżej tego pułapu będzie ta energia bardzo droga. Wydaje mi się, że właśnie teraz jest najlepszy czas, najlepszy czas na to, żeby kupić sobie dobre, fajne, dobrze zrobione, ocynkowane auto zadbane idealnie i po prostu pielęgnować je tak długo, jak się da, jeździć i cieszyć się nim. No po prostu dlatego, że, że po prostu ten czas już się nie powtórzy. Auto takie proste, bez dwumasu, bez jeszcze różnych rzeczy, które po prostu mm, umożliwia dobrą, fajną eksploatację. To jest chyba właśnie ten czas. Ten czas, żeby kupić takie auto i jak długo się daje mm, eksploatować. Aczkolwiek będą problemy, na przykład takim autem nie wjedziemy do Krakowa, pewnie nie wjedziemy do Warszawy, będziemy mogli się to poruszać lokalnie, potem coś, potem coś. Oni, system znajdzie sposób, żeby te auta prędzej czy później wykurzyć. Potem na przykład będzie dopłata ekologiczna tysiąc złotych rocznie za to, że ono tam zużywa dwutlenek węgla, czy coś emituje, potem będzie dopłata dwa tysiące, potem co, albo będzie na przykład sto złotych każdego roku większa, czyli ktoś będzie miał auto dziesięcioletnie, to będzie płacił tysiąc złotych, jedenastoletnie tysiąc sto, dwudziestoletnie dwa tysiące rocznie i to już będzie, znajdzie się taki, taki moment takiej równowagi, że ktoś powie, dobra, ja to auto sprzedaję, ponieważ no tu dwa tysiące, tu ubezpieczenie osiemset, tu coś, tu coś, tu coś, a i tak nie mogę dojechać do pracy do Warszawy. To po co mi takie auto, gdzie ja nie mogę nigdzie wjechać? I nawet nie, nie musi być coś takiego, że będą fizyczne, jakby to powiedzieć, bloki wjazdów. Nie, będzie wjazd, tylko że jeżeli kamera sfotografuje, że wjechał samochód W X L coś tam, coś tam, coś tam, coś tam i nie ma nalepki na szybie, to zrobi zdjęcie i od razu mandat przyjdzie na konto. Więc tutaj nie będzie żadnych granic, będzie nawet takie, no wiedź, może ci się uda, ale wiadomo, że się nie uda. A więc tu chciałem się państw, z Państwem z tym podzielić, że nie ma od, oczywiście odwrotu od elektryków, chociaż to gorliwe, to jakby teraz, jakby powiedzieć, promowanie elektryków na przykład, a nie kiedy, kiedy powstało Seicento Electra, które byłoby, uważam, wtedy odpowiednio promowane hitem i wdrożyłoby nas do elektromobilności, jest mocno podejrzane. I bardziej tu chodzi o to, żeby pozbawić nas takiej taniej, dobrej komunikacji, taniego, dobrego samochodu, który ma zasięg tysiąc sto kilometrów, który możemy się wygodnie położyć spać, wstajemy rano wypoczęci, ubyło nam jedną kreseczkę gazu, nie myślimy o tym, że może się zapalić, a nawet jakby się zapalił, to generalnie przyjedzie strażak i zgasi go jedną gaśnicą, ponieważ te samochody nie palą się w sposób jakiś taki potworny, a nie słyszałem, żeby zapalił się taki samochód zadbany, taki jak na przykład mój, kiedy jeżdżę do serwisu i mówię, proszę zrobić wszystko, co potrzeba. I pan Jacek tutaj z Lasek z serwisu mówi okej. I robi wszystko, co potrzeba. Tam niewiele trzeba, ale właśnie on mówi, ale tam może amortyzatory się trochę spociły, to może wymienić. Ja mówię, no proszę pana, jeżeli trzeba, no to trzeba. Akurat nie, nie trzeba było. Ale no, jeżeli coś jest, to samochód zadbany, któremu poświęcamy, dajemy serce w taki um, okresie, taki zwykły sposób, bez fanatyzmu. On odpo- w tej chwili jest tak dojrzały technicznie spalinowy samochód, że on nam tym sercem odpłaca. Że jeżeli mamy dobry, fajny samochód, to on da nam dobrą, fajną satysfakcję z eksploatacji, a przede wszystkim daje to nam samochód absolutną niezależność.
W bardzo wielu sytuacjach, nawet w sytuacjach powiedzmy intymnych, kiedy jest młody chłopak z dziewczyną i nie mają miejsca, jakby to powiedzieć, żeby sobie po prostu wieczorem posiedzieć przy kawie, to biorą termos z kawą, kanapki i się siedzą całą noc w samochodzie i patrzą na, na gwiazdy albo cokolwiek innego. Ktoś kiedyś się śmiał, że w Stanach Zjednoczonych całe pokolenie jedno y, poczęło się na tylnym siedzeniu Forda T. Być może coś w tym jest prawdziwego. I przede wszystkim nie muszę chodzić z ładowarką, tylko mam po kraju zasięg tysiąc sto kilometrów i mogę jechać sobie na trzy dni tu, na dwa dni tu, zatrzymać się tu i nigdzie nie zostawiam po sobie śladu. System bardzo nie lubi takich sytuacji i pewnie prędzej czy później będzie chciał sobie z nimi poradzić. Samochód elektryczny będzie cały czas się komunikował, będzie wiadomo, gdzie jesteśmy, po co pojechaliśmy i dlaczego oddaliliśmy się o sto kilometrów od domu, a przecież powinniśmy się nie oddalać, bo na przykład może być limitem restrykcyjnym to, że będziemy mieli na przykład dwadzieścia kilowatów, kilowatogodzin, czy pięćdziesiąt, czy tam dwieście, czy tam ile, ale na przykład może też być taki, że jeżeli będziemy nieprawomyślni, mamy sto kilometrów zasięgu samochodowego. Jeżeli jesteśmy prawomyślni, uczestniczymy w działaniach społecznych, no to mamy na przykład pięćset. No i to jest, pozostaje nasza decyzja, czy dzieci chodzą na jakieś tam zajęcia L P G, z L, z L P G, tak, czy nie chodzą. Mówimy nie, nasze dzieci nie będą chodziły. Nie, no to nie będą, nic nie mówimy, niech nie chodzą. I nagle się robi nam zasięg samochodu sto kilometrów. I po prostu on się pi, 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 pi i zatrzymuje po stu kilometrach. No, system będzie pewnie chciał tak działać. Mam nadzieję, że oczywiście się mylę przecież, ale jednakowoż myślę, że coś w tym musi być. Życzę Państwu dobrego, udanego czasu i serio myślę o tym, że kupno teraz takiego dobrego, fajnego, nie za bardzo zaawansowanego samochodu i pielęgnowanie go bardzo i takiego bezwypadkowego, dobrze ocynkowanego, takiego, który nie jest po jakimś nas, nas, nasycony kontrowersyjną techniką, może być bardzo dobrym rozwiązaniem, aczkolwiek myślę, że system na pewno, tak jak powiedziałem, znajdzie, jakby to powiedzieć, działania restrykcyjne właśnie wynikające z wieku, z dopłat, z ubezpieczeń, z innych rzeczy. Po prostu system nie będzie się, nie będzie się cackał, po prostu zawsze wyegzekwuje to, co ma wyegzekwować. To, co ma wyegzekwować. Zawsze. Zawsze. No zawsze. No zawsze. Dobra, to jest już historia na inną, na inną opowieść. Wszystkiego dobrego Państwu życzę. Dobrego, udanego, pięknego życia. Wszystkiego najlepszego.